Uczą was w szkołach różnych rzeczy, między innymi rozmaitych głupot wypowiadanych przez mądrali z dwudziestego i dwudziestego pierwszego wieku. Nic z tego nie zapamiętacie. Ale nie uczą was o największym filozofie dwudziestego wieku, który nazywał się Mikołaj Gómez Dávila. Otóż świętej pamięci Dávila powiedział bardzo wiele mądrych rzeczy, ale powiedział coś, co zapamiętacie do końca życia. Otóż powiedział, że ludzie o wiele częściej waliliby się młotkiem w palec, gdyby ból występował dopiero po roku. I dlatego godzicie się na wprowadzenie tfu, demokracji w państwie, bo katastrofa nastąpi dopiero za dwieście lat. A nie godzicie się na wprowadzenie tfu, demokracji w samolocie, bo gdyby większość pasażerów zaczęła rządzić, to katastrofa nastąpiłaby po piętnastu minutach.